Już. Z nami Marcin Sroka, skrzydłowy Stelmetu Zielona Góra. Chyba ciężko grało się dzisiaj w Koszalinie na tej niezwykle trudnej hali. Wygrało tu do tej pory tylko Jezioro Tarnobrzeg. Teraz wy.
Powiem tak, e, nikt się nie spodziewał łatwego spotkania, na pewno mimo, mimo tego, że, że wszyscy już e, tu nas, nas wskazują na, na potencjalnego pretendenta do Mistrzostwa Polski. No nie, nie, nie rozpędzajmy się na pewno, e, jeszcze długa droga przed nami. E, wszyscy wiedzą, jak tutaj się gra, drużyna z Koszalina bardzo, bardzo dobrze rozpoczęła sezon, e, mimo tego, mimo tego ostatniego e, słabego momentu, wszystko było, wszyscy naprawdę grają rewelacyjny basket, więc e, jeszcze, jeszcze namieszają.
No właśnie, dzisiaj rewelacyjne zawody zagrał nie tylko Walter Hodge, ale także reszta drużyny. Czy właśnie gra zespołowa jest kluczem do zwycięstw Stelmetu Zielona Góra?
Powiem tak, myślę, że w ka- każdym sporcie drużynowym gra zespołowa to jest klucz do sukcesu.
Dziękujemy bardzo. Naszym rozmówcą był Marcin Sroka, skrzydłowy Stelmetu Zielona Góra.